Chciałam Wam troszkę opowiedzieć o moim sposobie odżywiania, znaczy w sumie nie moim, tylko też mojego męża. Jak mnie troszkę dłużej oglądacie, to wiecie, że ja po leczeniu onkologicznym bardzo często byłam na postach dr Dąbrowskiej, kiedy miałam wszystkie wyniki dobre. Robiłam sobie takie posty od 7 do 10 dni, powiedzmy raz w miesiącu, raz na 2 miesiące, w zależności jak organizm mi na to pozwalał i bardzo się dobrze wtedy czułam. W sumie najlepiej chyba się czułam, jak byłam na poście dwutygodniowym. No i tak cyklicznie sobie starałam to powtarzać, natomiast posty Daniela, posty dr Dąbrowskiej, czyli posty warzywno-owocowe, posty, gdzie spożywacie około 700 kalorii dziennie, są bardzo dobre, kiedy jest ciepło, kiedy jest wiosna, kiedy jest lato, kiedy mamy dostęp do warzyw, mamy dostęp do owoców. Natomiast jesień, zima nie jest moim zdaniem najlepszym okresem na przeprowadzanie takich postów. Mi było strasznie zimno, byłam zmęczona, było mi po prostu nieprzeciętnie zimno cały czas. I jakoś tak, wiecie, staram się znaleźć sposób odżywiania, który będzie dobry, a który będzie też spełniał te jakby zalety postów, bo chodziło mi przede wszystkim o oczyszczanie organizmu i o to, aby jakby wzbudzać w swoim organizmie proces autofagii, czyli proces wyrzucenia z organizmu wszystkich zepsutych, zniszczonych komórek nowotworowych odpowiedzialnych za, no po prostu za choroby, za stany zapalne. I okazało się, że jest coś takiego, może słyszeliście, jak post przerywany. I okazało się jeszcze, co śmieszne, że ja taki post przerywany stosuję już od wielu, wielu lat, nie będąc w ogóle tego świadoma, że jest to najlepszy sposób odżywiania dla mnie. Ogólnie jak mnie znacie, <laughs> jak mnie znacie osobiście, to wiecie, że ja jestem osobą, która całe życie się odchudza, całe życie na diecie. Ja zawsze się śmieję, że ja po prostu od razu od urodzenia wręcz przeszłam na dietę i miałam mega problemy z odżywianiem. Naprawdę to jest w ogóle długa historia, od po prostu różnych głodówek. Ja wszystkie diety przeszłam, uwierzcie mi, wszystkie chyba, <laughs> jakie można było przejść. Dietę kapuśnianą, dietę kopenhaską, dietę Dukana, no teraz nawet nie, no ale uwierzcie mi, całe życie na diecie z efektami różnymi, bo ja mam duże, duże wahania w ogóle wagi, mnie jest bardzo ciężko utrzymać wagę, jeszcze teraz jak jestem po, wiadomo, usunięciu jajników, to też moja gospodarka hormonalna jest fatalna, więc no, jestem jakby w okresie, no nie jakby, jestem w okresie po prostu menopauzy, no jest ciężko, <laughs> żeby nie przeklinać tutaj, więc no, mam problemy z wagą niesamowite, no i tak też obserwowałam swój organizm, zauważyłam, że na przykład dla mnie jedzenie 5 posiłków dziennie jest po prostu czymś mega fatalnym. Ja zauważyłam, że ja muszę się dojadać, najadać na maksa. Jak jestem na maksa najedzona, ja wtedy czuję takie, wiecie, takie wewnętrzne spełnienie i mogę po prostu dalej działać. Natomiast w momencie, kiedy ja na przykład byłam na diecie, że jadłam 5 posiłków małych, to ja wiecznie miałam wrażenie, że jestem niedojedzona, wiecznie myślałam o jedzeniu, wiecznie byłam głodna. I doszło do takiej sytuacji, że zauważyłam właśnie, że na przykład dla mnie najlepiej jest spożywanie posiłków dwóch posiłków dużych, czyli dużego śniadania, bardzo dużego śniadania i bardzo dużego obiadu. I czasami coś tam na kolację, ale wiadomo, już czasami nawet absolutnie bez kolacji, a czasami jakieś takie drobne właśnie jakieś wafle ryżowe. Nawet dziewczyny zawsze się dziwiły w pracy, że ja powiedzmy przychodzę na 8, ja do 14:30 w zasadzie nic tam nie spożywam, czy po prostu jakiś tam sok wypiję. Natomiast ja zawsze mówiłam, że ja po prostu jem takie śniadanie, że to jest, i to jest takie śniadanie, które naprawdę mnie utrzymuje, bo trzeba ogólnie wiedzieć, co jeść. Na przykład możemy zjeść po prostu wielką, piękną, białą bułkę i po tej białej bułce, mimo tego, że jest wielka, będziemy za chwileczkę głodni, prawda? Więc na przykład dla mnie ciemne pieczywo, w ogóle wszystko ciemne makarony, ciemny ryż, to jest w ogóle podstawa kuchni, ponieważ ja potem jestem nasycona długo, jestem najedzona. Ale dobrze, nieważne, ja nie jestem też dietetykiem, więc ja tu nie chcę, żebyście na mnie po prostu, ja Wam krzyczeli, ja Wam mówię to, co jest dla mnie dobre. Okazało się, że ja nieświadomie stosuję post przerywany, czyli post przerywany to jest post, w którym mamy okno żywieniowe, w którym spożywamy posiłki i okno, w którym jeść absolutnie nie możemy. Możemy ewentualnie, no proszę, ewentualnie, możemy po prostu pić wodę i nic więcej. I te okna żywieniowe, ta długość okna żywieniowego i okna, w którym nie spożywamy posiłków, jest różna. Ja na przykład stosuję taką zasadę, że 12 godzin jestem bez posiłku i 12 godzin mam te okno żywieniowe, w którym mogę spożywać posiłki. Czasami robię sobie te 14 godzin, czyli zwiększam sobie te okno, w którym nie spożywam posiłków do 14 godzin, czyli na przykład ostatni posiłek spożywam powiedzmy o godzinie 17, czy 16, a następny jem o godzinie 8, prawda? I przez ten czas w ogóle poza tym, że piję tam wodę, czy w ogóle jakieś zioła na przykład napiję się, to nie spożywam żadnego innego posiłku. Jeżeli chcecie, to mogę Wam taki osobny film, bardzo taki dokładny nagrać i Wam wszystko opowiem, bo teraz czytam w ogóle świetną książkę. I uwierzcie mi, że jest to bardzo fajny sposób właśnie na wzmocnienie organizmu, takie dobre samopoczucie, na przede wszystkim poczucie, że kładziemy się bardzo tacy lekcy, tak się mówi, do łóżka, nie najedzeni, że mamy więcej siły, wstajemy jakoś tak bardziej z takim, ja nie wiem, ja mam wrażenie, że wstaję z taką o wiele większą energią, lepiej mi się śpi.
Kiedy właśnie mam te duże okna żywieniowe. Mój mąż w ogóle stosuje taką zasadę 6 na 8, czyli ma 8 godzin tego okna żywieniowego, czyli od godziny 10 do godziny 18 może spożywać posiłki i od 18 do 10 rano nic nie je. No wiadomo, pije tam wodę, czy tam właśnie też jakieś zioła i nic więcej nie spożywa i też się po tym bardzo dobrze czuje. Przede wszystkim proces autofagii, czyli usuwania tych właśnie zepsutych komórek, to jest w ogóle coś niesamowitego. Ja wiem, że niektórzy z Was są przeciwni postom i uważacie, że rozwala metabolizm i tak dalej. Natomiast jeżeli chodzi o proces autofagii, no to to jest już coś niewątpliwego. Jest badanie naukowe z 2016 roku, za które tam naukowiec, nie pamiętam jak się nazywał, dostał Nagrodę Nobla, także możecie sobie poszperać w internecie, poszukać. Zresztą ja w tych filmach o postach dr Dąbrowskiej też o tym wspominałam. No i jeżeli chodzi na przykład o mnie, to ja robię takie okienka 12 na 12 albo 14 na 10 godzin, 16 raczej nie, ponieważ ja wstaję i ja muszę coś zjeść, jestem przeraźliwie głodna. Jeżeli Wy chcecie zacząć taki post, to mówię, ja Wam tutaj też różne filmy powrzucam pod filmem moim, możecie sobie poczytać, posłuchać, może coś Wam się sprawdzi, może się czymś zainspirujecie, może spróbujecie, może to będzie akurat dla Was. Dla mnie zjedzenie ogólnie dwóch, trzech posiłków porządnych jest, no nie wiem, po prostu oczyszczające dla głowy i moje ciało się o wiele lepiej czuje, także no a plus po prostu jest bardzo dużo korzyści z tego wynikających przy właśnie osobach, które mają jakieś choroby autoimmunologiczne, czy na przykład przy właśnie wśród osób, które mają problemy z utrzymaniem wagi, czy na przykład osoby, wiem, że jest kilka przeciwwskazań, bo na pewno są to kobiety, które są w ciąży, kobiety, które starają się o dziecko i chyba osoby, które mają cukrzycę, tak mi się wydaje, że są jakieś przeciwwskazania, ale mówię, mogę Wam nagrać taki mega, mega fajny, dokładny film. Mam nadzieję, że Wam się ogólnie Was ten temat zainteresuje. No i plus na pewno łatwiej jest utrzymać wagę, tak mi się wydaje, aczkolwiek ja też czasami robię sobie jakieś odstępstwa, więc nie jestem też taka restrykcyjna w tym wszystkim. Natomiast tak w ciągu powiedzmy tygodnia, czyli od tego poniedziałku do piątku staram się to po prostu utrzymywać i dzięki temu, że jem właśnie 2-3 posiłki, to ja po prostu nie dojadam, a wiecie, że najgorsze jest dojadanie, bo tu się coś skubnie, tam się coś skubnie i też wszystko oczywiście zależy, co jecie. Jakby mówi się, że w tych postach przerywanych można sobie w zasadzie pozwolić na wszystko to, co lubicie najbardziej, przez to, że później macie długie te okno niejedzenia, czyli możecie nawet zjeść sobie czy coś słodkiego, czy właśnie coś, no nie wiem, coś schabowe po prostu, no to co tam lubicie, czy roladę z kluseczkami. Ja też oczywiście staram się, żeby to było zdrowe jedzenie, żeby to były przede wszystkim jakieś warzywa, natomiast też robię sobie teraz przez te okna większe odstępstwa, czyli pozwalam sobie na coś na przykład, na co jedząc 5 posiłków dziennie pewnie bym sobie nie pozwoliła. Także tutaj tak Wam naopowiadałam, mam nadzieję, że ten temat Was troszkę zaintryguje. I no i co? No i że Być może się skusicie, spróbujecie i być może to stanie się Waszym sposobem, nie tylko dla jakby zrzucenia kilogramów, ale przede wszystkim dla Waszego zdrowia, bo chyba to jest najważniejsze, ja przynajmniej tym się kieruję, a po drugie też taką możliwością jedzenia tego, na co macie ochotę i też w większych ilościach. No, także ten pierwszy film, który będzie podlinkowany, myślę, że jest najciekawszy, chociaż ma najmniejszą oglądalność, natomiast pani wypowiada się tak fajnie, tak rzeczowo, tak dokładnie, jeżeli chodzi o posty przerywane. Doradza też, jak zacząć, jeżeli na przykład jemy bardzo często, to jak najlepiej zacząć, jak spróbować. Myślę, że właśnie najlepszym modelem będzie 12 na 12 godzin, ponieważ no od 6, od 18 do godziny 6 rano każdy z nas wytrzyma bez jedzenia. Jeżeli przed 18 zjemy naprawdę porządną, dużą kolację, taką treściwą, na pewno do 6 rano wytrzymamy. Ja mówię, ja stosuję tą metodę, czasami 2-3 razy w tygodniu wprowadzam te 14 godzin tego jakby niejedzenia. 14, źle mówię Wam, 14, bo ja zazwyczaj jem do 18 ostatni posiłek i śniadaniem koło 7, 8, no to tak 13-14 godzin mam przerwy, także no, także kochani, ja się rozgadałam, miałam Wam to powiedzieć w 3 sekundach, także aż mi w gardle zaschło, patrzę w podgląd tutaj. Dobra, nie wiem, czy jeszcze coś Wam będę tutaj pokazywać, czy się z Wami żegnać, pokażę Wam pierniczki. Proszę bardzo. Pięknie pomalowane, <laughs> przyozdobione, tak na koniec.